Więc jest to odświeżenie starych treści, e, jest chęć od odrestaurowania starych rzeczy, które nigdy nie zostały przerobione i nie boją się konfrontować.
Mm.
Cieszą mnie to, że są...
Czy fumigacja wciąż jest aktualna? <laughs> Dialog.
Znaczy, są pewne rzeczy, które nie zostały dzisiaj wyjaśnione, na przykład dane Beyond Use i te, wiesz, te wszystkie <laughs> breloczki i tak dalej, ale, okej, ale oni się nie boją, on się nie boi tego wziąć, wiesz, więc
Tak. Mm. Tak. Wejść, zrobić konfę, wyrazić swoje stanowisko.
struktura organizacyjna trochę za późno została zmieniona, ale z drugiej strony pierw musisz wejść, zobaczyć, a dopiero potem zmienić.
Tak. Każdy dyrektor nowy chce nagle na nowo wszystko, ale no jeżeli ta struktura jest, działa z jakiegoś powodu przez tyle lat. Trzeba jednak zrozumieć wewnętrzne problemy.
Ale naruszenia, Wydział Kontroli i Naruszeń został podzielony na dwie jak gdyby części, taka wstępna, szybka, czyli wiesz, takie szybkie przejrzenie, czy jest ok, czy nie jest ok, czy taki wiesz, no taki szybka, żeby, a te grubsze pójdą do drugiego departamentu, czyli masz taki, taki prze...
Mhm. No czy, my, czy spełnia wymogi prawne?
W biznesie też tak ma.
Departament do spraw grubych skarg. No jest, jest, no.
Ale to, ale to tak powinno być, no, pewnie osiemdziesiąt procent skarg i naruszeń będzie rozpatrywana pewnie przez ten pierwszy departament
No działa, no.